Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jest środa, godzina piętnasta, to jest kanał Pogromcy Betów, a ja jestem Patryk. Dzisiaj znowu będziemy mieć kolejne typy dla Was, ale na wstępie zachęcam do lajkowania i zostawienia subskrypcji oczywiście oraz do dołączania do grupy na Facebooku, bo tam od poniedziałku ruszyła Liga Pogromców, także też możecie wziąć udział, wystarczy wejść na grupę, a no i oczywiście dla nowych użytkowników grupy mamy dziesięć złotych w bonusie od Betclic, tak po prostu za nic, wystarczy napisać swój nick w odpowiednim komentarzu pod odpowiednim postem. Serdecznie zachęcam, link oczywiście w opisie filmu. Krótkie podsumowanie tego, co działo się wczoraj. Dwa kuponiki, progresja i kupon specjalny. Kupon specjalny niestety nie siadł. Widzew Łódź oczywiście musiał dostać czerwoną kartkę już w czternastej minucie meczu. Zepsuło to kompletnie cały mecz. Widzew zremisował szczęśliwie jeden do jednego na własnym boisku z Zagłębiem Sosnowiec. Jeżeli chodzi o progresję, no to niestety nie siedzę w głowie Franka Lamparda. Odcinek był nagrywany przed piętnastą, a mecz był o godzinie dwudziestej pierwszej. Tammy Abraham nie wyszedł w pierwszym składzie, więc jeden zakład był rozliczony po kursie jeden. Jeśli chodzi o drugi zakład, to Ferencvaros zremisował bezbramkowo z Molde F K, co było dość zaskakujące, bo, ponieważ w pierwszym spotkaniu padł wynik trzy do trzech. No niestety, progresja nie siedzi dzisiaj, drugi próg, tak jak to zazwyczaj bywa. I na szybko mecz konkursowy, żebym nie zapomniał. Dzisiejszy mecz, który będziecie obstawiać, to Super Puchar Niemiec, Bayern kontra Borussia. Gramy na Allianz Arena w Monachium. Przypominam zasady, dokładny wynik wraz z minutą pierwszej bramki i nickiem z Betclica, to bardzo ważne. Pierwsza osoba, która wytypuje dokładny wynik i będzie najbliżej minuty pierwszej bramki, leci do niej pięćdziesiąt złotych na konto bonusowe od Betclic. A żeby taki bonus otrzymać i w ogóle wziąć udział w konkursie, oczywiście trzeba mieć konto na Betclic, załóżcie go z kodem B T sto pięćdziesiąt, to jest ten kod, który właśnie widzicie na ekranie, i wpłaćcie swój pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych, to my ten depozyt potroimy, więc będziecie grać za nie pięćdziesiąt, a sto pięćdziesiąt złotych, to bardzo prosta sprawa. Oczywiście możecie wpłacić mniej, na przykład dwadzieścia i będziecie grać wtedy za sześćdziesiąt, tak to właśnie działa. Zachęcam do grania razem z nami. Wszystkie informacje w opisie, jak i na stronie Betclic. Ok, zacznijmy więc typować pierwsze spotkanie na kuponie do progresji Fibonacciego. PAOK Saloniki kontra F C Krasnodar. W pierwszym meczu PAOK, dzielnie walczący PAOK, przegrał niestety na wyjeździe dwa do jednego z Krasnodarem. Jedna bramka zaliczki przywieziona z Rosji to bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o piłkarzy z Grecji. W tym spotkaniu PAOKowi wypadałoby wygrać. Oczywiście musi wygrać, jeżeli chce przejść tą rywalizację, więc musi strzelić bramkę. Z drugiej strony Krasnodar, jeżeli bramkę straci, to oczywiście będzie chciał wyrównać to spotkanie, ponieważ o, to oni są w tym momencie w lepszej sytuacji, ponieważ pierwsze spotkanie zwyciężyli. zero zero oczywiście jak najbardziej Krasnodarowi również daje awans, ale uważam, że PAOK u siebie na stadionie jest groźny i potrafi bramki strzelać. Już to pokazał oczywiście w Rosji, już jedną bramkę na wyjeździe Krasnodarowi strzelił, więc dlaczego miałoby być inaczej u siebie w Grecji? Obie drużyny strzelał gola po kursie jeden siedemdziesiąt jeden, to jest pierwszy typ.
na kuponie do progresji. Drugie spotkanie przejdziemy sobie do Ligi Hiszpańskiej. Tam Huesca gra dzisiaj z Atletico Madryt. Jeżeli chodzi o Atletico Madryt, no to ostatnie spotkanie z Granadą wygrane sześć do jednego. Może świadczyć o tym, że nie wiem, Diego Simeone zmienił taktykę zespołu, yy, czy coś w tym stylu. Jeżeli chodzi o poprzednie spotkanie w meczach towarzyskich z Almerią, no to już nie możemy tego brać bardzo na poważnie. Wygrana cztery do jeden, owszem, dużo bramek strzelonych. W sumie w dwóch meczach poprzednich Atletico strzeliło aż dziesięć goli. Myślę, że to, to, tamte dwa spotkania to jest taki troszeczkę <laughs> wypadek, przy, paradoksalnie wypadek przy pracy, jeśli chodzi o piłkarzy Diego Simeone, i w tym spotkaniu zagrają swoją taką, taką typową piłkę obronną, czyli strzelamy bramkę i do końca meczu Do końca meczu nie dzieje się nic. Jeśli chodzi o to spotkanie, no to wejdziemy sobie w zakłady kombinacyjne. Atletico Madryt lub remis i poniżej dwa i pół gola w meczu po kursie jeden dziewięćdziesiąt cztery, taki jest drugi typ na kuponie do progresji Fibonacciego. Próg numer dwa, postawione pięćdziesiąt złotych, sto czterdzieści sześć zero osiem. Czekamy. Jeśli chodzi o kupon specjalny, to w zakładce popularne na Betclic mamy taki mecz na samym szczycie jak Burnley kontra Manchester City w Pucharze Ligi Angielskiej i tutaj nad tym meczem rozwodził się nie będę za dużo. Manchester City wygra to spotkanie po kursie jeden trzydzieści siedem, to jest pierwszy typ na kuponie specjalnym. Drugi typ to już wejdziemy sobie w superkursy, bo tam oczywiście spotkanie w Superpucharze Niemiec, Borussia Dortmund kontra Bayern Monachium. Wiemy wszyscy doskonale, co działo się w ten weekend. Borussia przegrywał na wyjeździe z Augsburgiem, a Bayern Monachium przegrywa cztery do jednego z Hoffenheim. Podziało się dużo. Ewidentnie Hansi Flick dał odpocząć głównym graczom, między innymi Robertowi Lewandowskiemu, chociaż Polak oczywiście w końcówce spotkania na boisko wszedł. Uważam, że to spotkanie Bayern Monachium wygra nie tylko dlatego, że po prostu jest zespołem lepszym w tym sezonie i w tamtym również, również był. Po prostu patrząc na ławkę rezerwową Borussii, nie widzę tam żadnych argumentów. Krążą plotki, że Sancho na ten, na to spotkanie z Borussią po prostu nie pojechał, a jak zobaczymy sobie na, na absencję w tym meczu, to pozwolę sobie wspomóc tutaj ściągawką. Hazard, Morey, Schmelzer, Zagadou, Piszczek, Rasch i Schulz. To są zawodnicy, którzy w tym meczu nie zagrają. Myślę, że argumentów jest wystarczająco na to, żeby Bayern Monachium postawić jako zwycięzcę tego spotkania po kursie jeden pięćdziesiąt cztery, po superkursie i do tego zachęcam. pięćdziesiąt złotych postawione na, na zakład specjalny i czekamy, aż się zazieleni. Ok, to tyle na dzisiaj. Przypominam o Lidze Pogromców, która odbywa się na grupie na Facebooku. Do grupy link oczywiście macie w opisie filmu. Zostawcie lajka, subskrypcję i widzimy się jutro, jak zawsze o piętnastej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.